Bo to były i łóżka, i teraz wycieczka, i jeszcze zawody, i oho, ho, aż za dużo.
Zdjęcia robisz?
Dzieci bardzo zadowolone po dzisiejszym dniu wracają. Tak? Humory dopisują i polecamy się na przyszłość.
Nie omieszkamy skorzystać, na pewno. To ja obiecuję z naszej strony.
I dziękujemy bardzo jeszcze raz, tak?
My również dziękujemy za miło spędzony czas, cały dzień. Naprawdę była czysta przyjemność z naszej strony. Czysta przyjemność. Dziękujemy jeszcze raz.
Służymy pomocą w razie czego.
Będziemy pamiętać. Panowie.
I wypełnieniem autobusu, ewentualnie innym. Raz, raz.
Dziękujemy!
A za co dzisiejszy dzień? Za co powiedz, Marti, jeszcze raz? Za śliczny basen, za co jeszcze? Muzeum, tak? Za opiekę całą, za świetną, zorganizowaną wycieczkę, tak? No, to jeszcze raz. Dziękuję.
Dziękujemy!